Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Lidia jest bardzo szczęśliwa. Została uzdrowiona z guza, jaki miała na piersi. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Zgłosiłam się z, z dolegliwościami serca i kręgosłup do pana Ireneusza Stobieckiego, ale w tym czasie pan Stab- Ireneusz Stobiecki wykrył mnie guzka na piersi. Byłam właśnie zaskoczona, bo nie spodziewałam się, że mnie to może spotkać. Ale chciałam się upewnić, poszłam do kliniki i zrobiliśmy monogram. No oczywiście okazało się, że mam, mam guzka. Nie z wielkości może na trzy cztery centymetry. Dalej kontynuowałam leczenie u pana Ireneusza Stobieckiego. Przez dwa, wzięłam może trzy cztery razy to wszystko. I ponownie zgłosiłam się do kliniki, zrobiliśmy monogram. Okazało się, że guzek zniknął, nie miałam żadnego już guzka. Lekarze byli zaskoczeni. No jak to sam, nie chcieli w to wierzyć, ale to jest właśnie, to jest prawda. Jestem bardzo wdzięczna panu Ireneuszowi Stobieckiemu za pomoc. To to było na zdjęciu, sama widziałam na początku właśnie jak poszłam pierwszy raz do kliniki, to lekarz pokazał, pokazał mi zdjęcie i sama widziałam tego guzka, że miałam. Miałam. A po terapiach, po terapiach z kolei poszłam, bo co sześć miesięcy trzeba robić właśnie takie badanie. I okazało się, nawet nie tak dawno, miesiąc temu robiłam monogram i pan doktor powiedział, że nic pani już tam nie ma na lewej piersi w ogóle.
Lekarze byli bardzo zaskoczeni, jak to guzek sam mógł zniknąć. Pani Lidia jest wdzięczna Ireneuszowi Stobieckiemu za pomoc. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę. Prosimy dzwonić pod numer telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.